Cześć, cześć. Moją misją jest propagowanie czytania i rozważania Pisma Świętego, dlatego będę rozważać czytanie i psalm z dzisiejszej liturgii. W opisie zostawię tekst. Teraz można sobie spauzować i przeczytać na spokojnie. A ja Wam przeczytam tutaj z Księgi Poznańskiej, tak wyjątkowo. To też czytanie, to jest 4. rozdział Księgi Izajasza, wersety od 2 do 6. W dniu tym latorośl Jahwe będzie ozdobą i chwałą. Owoc krainy będzie dumą i chlubą dla ocalałych spośród Izraela. Wtedy ten, co powstał na Syjonie, i ten, co przeżył w Jeruzalem, świętym będzie nazwany każdy, kto zaliczony jest do żywych w Jeruzalem. Kiedy Pan zmyje skazę córek Syjonu, w zawierusze sądu i zawierusze zagłady, spłucze krwią winę Jerozolimy. Wtedy Jahwe utworzy nad całym obszarem góry Syjonu i nad zgromadzeniem ludu za dnia obłok i dym, a w nocy blask płonącego ognia. Nad tym wszystkim bowiem rozpostrze się chwała Jahwe i będzie ona cieniem podczas skwaru dnia, podczas burzy i ulewy, osłoną i schronieniem. Zależało mi, żeby to przeczytać, dlatego żeby pokazać sobie, wam, tobie, pewno, jakie są właśnie różnice ogólnie w... Bo tak to przeważnie właśnie w czytaniach liturgicznych używany jest przekład z tysiąclatki tak zwanej. A tutaj jest to Biblia Poznańska. Że warto czasami, jeżeli się jakiegoś tekstu nie rozumie, albo chce się bardziej zrozumieć, albo chce się odkryć coś inaczej, że warto zajrzeć do innego przekładu katolickiego, że warto się w taki może egzemplarz wyposażyć albo ogarnąć sobie aplikację, bo też są aplikacje na telefonach, na telefon na przykład, że można po prostu ten sam tekst brzmi zupełnie inaczej. Na przykład tutaj jest w jednym jest napisane odrośl Pana, a w tej poznańskiej jest tutaj latorośl Jahwe jako Jezus Chrystus nazwany. I na przykład ta latorośl Jahwe bardziej do mnie osobiście na przykład przemawia, nie?
Latorośl jedno, to jest uwzględnione jako rodzina, w sensie, że Jezus Chrystus jest, jak wiecie, jak w drzewie genealogicznym, to takie gałązka taka latorośl, nie? I to, wiecie, jest drzewo genealogiczne i latorośl. My mamy, że nasze dzieci są takimi latoroślami. No to Jezus Chrystus jest w pewnym sensie latoroślą z drzewa Dawida. Potomkiem Dawida w pewnym sensie jest. Wiemy, że jest że Panna Maryja poczęła przez Ducha Świętego, ale mi chodzi po prostu, że jego takie ludzkie pochodzenie, tak jakby, właśnie jest, że jest potomkiem Dawida. Nie? Inne to jeżeli chodzi o połączenie tutaj, było wspomniane coś o właśnie o drzewie, <laughs> że właśnie to jest skojarzenie bezpośrednie z drzewem krzyża, tak? Tutaj, że Jezus właśnie połączenie ze śmiercią na krzyżu tej, że tak mówię, tego słowa, nie? Że jest owocem drzewa, że Jezus Chrystus zawisł na drzewie krzyża, jest takie czasami wyrażenie używane. Nie, że tutaj chodziło właśnie o Jezusa Chrystusa w tym fragmencie. A na przykład inny z tego samego czytania jest napisane, że jest każdy święty, sprawiedliwy wpisany do Księgi Życia. Jest takie wyrażenie tutaj. W tym przykładzie tej Biblii Tysiąclecia, chyba tak to się nazywa profesjonalnie. A w Poznańskiej tego nie było właśnie. A tą Księgę Życia możemy połączyć na przykład sobie z Apokalipsą, z 20 rozdziałem, 12 i 20 wersetem. I to sekundkę. Przepraszam, 12 i 15, nie 20, 15, dobrze. To teraz najpierw 12 werset. I ujrzałem umarłych, wielkich i małych, stojących przed tronem. I otwarto księgi, inną też księgę otwartą, która jest księgą życia. Zatem osądzono umarłych według tego, co w księgach zapisano, według ich czynów. I 15 werset. Kogo zaś nie znaleziono wpisanego do księgi życia, wyrzucono do jeziora ognia.
Więc widzicie, warto korzystać z różnych przekładów, bo to są po prostu różne tłumaczenia. Tak jak tłumacz by dostał, kilku tłumaczów dostałoby ten sam tekst albo ten sam tekst w innym języku i musieliby przetłumaczyć to na język polski. I te teksty by się mimo wszystko różniły, bo każdy by gdzieś tam inny akcent postawił na daną rzecz. Też jedno słowo czasami znaczy kilka słów. I często ze zdania próbują to inaczej. Nie jestem tłumaczem. <laughs> Możecie się zapytać jakiegoś tłumacza, jeżeli znacie kogoś, kto się tym zajmuje w jakimkolwiek sensie. Tak wiecie, bardziej się ogarnia, to jest w stanie wam wytłumaczyć, dlaczego nie tylko kwestia, że ktoś jest bardziej, a ktoś mniej niedouczony, tylko tutaj chodzi o to, że jedno słowo ma też parę znaczeń i tak dalej. A przechodząc do psalmu, to przeczytam właśnie wam ten też psalm, ten 22 psalm, wersety od pierwszego do 9 z wyłączeniem trzeciego, bo trzeci został wyłączony z jakiego. Dobrze. Pieśń wstępowań Dawida. Uradowałem się, gdy mi powiedziano: pójdziemy do domu Jahwe. Zatrzymały się już nasze nogi w twoich bramach, o Jeruzalem. Tu wstępują pokolenia, pokolenia Jahwe, by według prawa Izraela wielbić imię Jahwe. Tam bowiem ustanowiono trony sprawiedliwości, tronu domu Dawida. Upraszajcie pokój dla Jeruzalem. Niech będą bezpieczni, którzy cię miłują. Niech pokój będzie w twoich murach, bezpieczeństwo w twoich pałacach. Przez wzgląd na mych braci i przyjaciół moich będę mówił: pokój tobie. Przez wzgląd na dom Jahwe, Boga naszego, będę prosił o dobro dla ciebie. Tu, w tym psalmie, uderzyło mnie właśnie, że bracia się mają modlić o pokój dla siebie nawzajem, o dobro dla siebie nawzajem, że ma być taka duchowa troska, nie? Że mamy o tym nie zapominać. <laughs> Nie? Bo ile razy prosimy dla siebie samych, a za kogoś? No, Właśnie, to właśnie pytanie do każdego z nas osobiście dzisiaj, nie? Jest akurat adwent. Może warto coś z tym zrobić. Dokładnie. Tak może zakończymy dzisiaj w ten sposób. Nie było tego dużo. Dzisiaj nie miałam czasu, się przyznaję. Dzięki Ci, Panie, że udało mi się nagrać ten filmik. Dziękuję Ci, Panie, że coś udało się rozważyć. Dziękuję Ci, Panie, że pokazujesz nam, że inność nie jest zła, jest dobra, że możemy to samo rozumieć, ale mówić w inny sposób. I Ty, Panie, wiesz, że najważniejszy jest sens. Dzięki Ci, Panie, za to, że jesteś. Dziękuję Ci, Panie, za każdą osobę, która to obejrzała. Obejrzy. Amen. Dobra. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć, cześć.